Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, dzisiaj w troszeczkę innej scenerii z gościem Alienem, którego pewnie powinniście, mam nadzieję, już kojarzyć.
Witam, witam.
Słuchajcie, dzisiaj geoguessr, tylko w troszeczkę innej formule niż ten, co był dotychczas. Alienem już nawet miałem chyba jeden pojedynek w GeoGuessrze, albo nawet więcej niż jeden, aczkolwiek teraz troszeczkę inaczej.
Hmm. Tak, mamy, mamy.
A co będzie inne? Ano to, że postaramy się zrobić pojedynek, czyli najpierw on zagra w trybie challenge, oczywiście na World, zmniejszymy tym razem limit do dwóch i pół minuty na mapę, po czym zagram ja. A żeby was nie zanudzić w samej grze, postaramy się dorzucić jeszcze troszeczkę rozmowy. A rozmowa będzie traktowała o edukacji, o naszych przygodach z edukacją. E, jak u każdego. U Ciebie jest chyba wyjątkowo ciekawe, bo kawałek edukacji przeżyłeś na wyspach.
Tak, owszem. Y, zaraz tak.
Ale to zaraz się pozwolę Ci rozwinąć. Na razie tylko dam Ci jednak wyzwanie, że akurat jak będę Ci zadawał pytania, to będziesz wtedy w środku gry, więc będziesz musiał więcej, więcej zabawy, a na koniec porównamy wynik, oczywiście mając na uwadze to, że delikatnie tu oszukiwałem i będę Ci zadawał pytania.
Y, no to będzie ciężkie, ale okej, okej, okej.
Zatem możesz dziarsko wskakiwać Word. Eee, dobra, tylko będziesz musiał po kolei.
No dobra, to co?
Eee, Word, poproszę.
Okej.
Challenge. I ustaw sobie na dwie i pół minutki.
Okej, oj, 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 oj. A może no limit time dla mnie?
E, nie, tak dobrze to nie będzie, kolego.
<laughs> Dwie i pół minutki, tutaj czekaj.
Bo nas zaraz zabije. dwa trzydzieści sobie daj.
O Jezu, gdzie to jest?
O.
O.
E, no i jedziesz, jedziesz, mój drogi. Zapraszam.
No to lecimy.
To jeżeli ktoś by chciał z nami zagrać, to możecie sobie sprawdzić sami teraz, jak będzie wyglądał ten seed mapy, a tymczasem lecimy.
<clears throat> Okej. Start.
Start challenge i lecisz, mój drogi.
Jeszcze raz. Dobrze.
O, koniec świata.
Uuu.
No dobra, to ty się zastanawiaj, a ja w tym momencie zacznę się troszeczkę maglować.
Ciekawie.
Mój drogi, bo zaczęliśmy mówić o tej edukacji w Wielkiej Brytanii.
Dobra.
Możesz powiedzieć, kiedy się mniej więcej do tej Brytanii przeprowadziłeś z rodziną?
Tak. Wiesz co, jak miałem e, szesnaście lat, to um, skończyłem gimnazjum oczywiście i, i to był czas, kiedy jakby dostałem pytanie od y, mamy, bo ojciec już wcześniej wyjechał.
Mhm. Mhm.
Więc dostałem pytanie od mamy, co robimy? Czy jakby ojciec żyje sobie własnym życiem, a my zostajemy w Polsce, czy może, <clears throat> czy może właśnie jedziemy do niego, no i działamy, funkcjonujemy jak pełnoprawna rodzina.
Mhm.
Ja powiedziałem, no mamo, no przecież perspektywa wyjechania za granicę jest fantastyczna, więc e, jakby no czego nie.
Mhm.
I w wieku szesnastu lat właśnie mm, po skończeniu gimnazjum e, pojechaliśmy od razu do U K i, i no i tam zaczęły się schody.
Mhm. Mhm. Czyli to klasyczne polskie gimnazjum przyszedłeś tutaj jeszcze, tak?
Tak, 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 tak.
Aha, rozumiem, rozumiem. No i jak w, w U K? Tam od razu do jakiego poziomu edukacyjnego trafiłeś? Bo przyznam szczerze, nawet nie wiem, jak tam wygląda nazewnictwo.
Wiesz co, to był college, ale pierwszy rok y, spędziłem na nauce tylko języka angielskiego.
To taki gap year? Taki, w sensie jakiś taki year, który po prostu cię tam, nie wiem, dostosowywał, tak?
Y, Nie, to był po prostu, ym, wiesz co, to był mm, rok, w którym ja sobie y, olałem całą inną naukę, tylko właśnie zostało mi, ym, znaczy poszedłem stricte na sam angielski, nie uczyłem się nic innego przez cały rok.
Mhm. Okej, rozumiem.
A żeby no jakby podszlifować y, język i, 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 um, no i i móc coś rozumieć, tak? Co, co będę się potem, czego, czego będę się potem uczył.
Pozwoli, że przerwę. Masz pięćdziesiąt sekund, więc tylko zapytam, czy masz jakieś, jakieś pomysły i sugestie.
Bo jak, jak y, wiem, jak dla mnie to Australia jest.
No też bym celował raczej w Australię, ale czy chcesz szukać coś dokładniej?
To teraz nie wiem gdzie. Hill, o Jezu.
No mogę podpowiedzieć, bo wydaje się, jakby to była trasa A osiem, a w Australii trasy są nazywane od A, więc jeżeli byś poszukał na przykład ósemki,
Tak? A osiem, no właśnie. Myślę, że gdzieś północ.
Tak mi się wydaje.
No jest, coś było zielonego.
osiemdziesiąt siedem, czekaj, jedynka.
No, trzydzieści sekund, mój drogi. A trzy, A dwa.
A cztery.
No inaczej, raczej będziesz już w miarę blisko, więc jest to niezły strzał, trzeba przyznać.
Ile mi zostało jeszcze? Dwa, dobra, dobra, szukam, szukam.
No dwadzieścia sekund, będę ci komunikował. dwadzieścia, dziewiętnaście.
A siedemdziesiąt, A dwa, A cztery, A sześć.
No to patrz, jak pierwsze od razu się pytanie złożyło. Trafiłeś do kraju Wspólnoty Brytyjskiej, dziesięć sekund. E, do kraju Wspólnoty Brytyjskiej akurat w momencie, jak zaczęliśmy, zaczęliśmy mówić o wspólnocie.
Dobra, próbuję tutaj.
No absolutnie z drugiej strony, ale kontynent dobry, więc dwa tysiące punktów.
Aj! Tak.
Jedna, no dwie trzecie, nie, mniej nawet, to będzie ile? No,
Ale, ale jakby sam strzał, że to Australia był mi, wiesz co, od pierwszych sekund znany, bo to, to było tak, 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 od razu.
czterdzieści procent. Tak, teren, teren był taki bardzo australijski i po lewej stronie jechały samochody, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Od razu, tak, tak, tak. To też był, to też był taki e, hint, który wpadł mi, wiesz, do głowy.
No, od razu to tak. Mm, No to kontynuuj zatem y, obydwie rzeczy, zarówno granie, jak i byś mógł...
Dobra.
O nie, najgorszy przypadek.
O Jezu, co ty? Czy ja jestem w domu czyimś?
Tak, trafiłeś do salonu. Czasami są takie przypadki w GeoGuessrze, że trafia się jakiś salon, e, który jest po prostu, niektórzy mogą sobie wykupić w GeoGuessrze reklamę.
Ale rozumiem, czyli... A...
I możesz, część tych salonów możesz się po nich poruszać.
Cholera.
Sprawdź, czy możesz się ruszyć strzałkami.
Nie, no pewnie, pewnie mogę, tylko jakby trzeba stąd teraz...
Wiesz co, to może ci podpowiedzieć sporo, gdybyś się przyjrzał niektórym elementom, czasami idzie coś znaleźć.
Wiesz co?
To są najgorsze pułapki, jakie się trafiają.
Hmm.
A spróbuj wyjść przez niego, da się wyjść?
Kurczę. Wiesz co, zaraz zobaczymy. Wątpię. Nie.
Nie, to już są drzwi. Ale to już coś może podpowiedzieć.
To pozostaje mi nic innego jak sprawdzenie nazw produktów, a lub tego typu rzeczy.
E, No niestety one są często międzynarodowe.
A zobacz, jak wszystkie są fajnie pochowane.
Mhm, to prawda. Dobrze, ale pytam, y, pytam dalej.
Ejej. No, tak.
College. E, Więc najpierw był ten, ten gap, ten rok taki na naukę języka i college mają specyfikę, czy one są troszkę jak nasze licea?
Wiesz co, nie. Właśnie college, do którego ja szedłem, e, stricte był em, związany z e, informatyką, bo jakby to chciałem.
Mhm.
Gatsby, cholera, co to jest?
Wiesz, jak wielki Gatsby.
E, wiesz co, n- a, nie wiem. I chcę po prostu skupić myśli i tutaj bardzo ciężko.
<laughs> Ale to na tym polega cała trudność, stary.
Em, i, i, I jakby mm, ta informatyka to było coś, co nadal nie wiedziałem, czy chcę do końca robić.
Mhm.
Jakby spędziłem e, trzy lata w tym koledżu, a więcej nawet, bo to był pierwszy rok, gdzie jakby robiłem ten podstawowy kurs.
Mhm.
Potem było dwa albo trzy lata tego kolejnego e, kursu, czyli tak jakby dopełnienia, to było first diploma, czyli pierwszy dyplom, a potem było national diploma.
Okej.
I jakby to pozwoliło mi wtedy pójść e, po skończeniu tego jakby drugiego kursu na uniwersytet.
Rozumiem.
Tylko w tym czasie ja miałem troszeczkę mm, jakby, kurczę, czekaj, nie, nie mogę odzumować.
czterdzieści sekund, stary.
Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Ja strzelam, że to jest U K. <laughs> Mówię całkiem poważnie.
Okej. To będziesz mógł dokończyć wątek, jak będziemy jeszcze w czasie mówić.
A, jak dla mnie Londyn.
No to walnij.
Yy, dobra, i więc tak, <clears throat> dobra.
To kliknij, może make guess, zobaczymy.
Absolutnie nie.
No, Indie, no nigdy w życiu bym nie zgadł.
Indie.
Jakim cudem?
Mm. To tak zauważyłem, że w Indiach często jest popularne wykupywanie takiej reklamy, wiesz?
Nie ma takiej opcji.
To zauważyłem.
Mm.
Ale to może dokończ wątek, zanim zaczniesz jeszcze następną rundę.
Dobra, a więc... y, Okej, czyli miałem tak, pierwszy rok informatyki, y, przed tym jak skończyłem, może nie tak, jeszcze raz, e, tak ładnie opowiem.
No.
Skończyłem angielski i totalnie nie wiedziałem, co chcę robić. Absolutnie nie wiedziałem.
Mhm.
Jakby znajomy, który był informatykiem, e, no, zapytał mnie tak naprawdę, czy y, lubię komputer. No ja mówię, że siedzę przed komputerem całymi dniami. To było najgłupsze, co mógł zapytać.
Mhm. No właśnie, do tego chciałem nawiązać. Ja to już możesz iść, to ja sobie pozwolę troszeczkę więcej powiedzieć.
Naj, najgłupsza rzecz na świecie.
Czy nie sądzisz, że to jest trochę tak, że czasami, ja też byłem młodszy i też miałem ten sam dylemat, że czasami jest tak właśnie, że gdzieś tam te dzieciaki, które siedzą przy komputerze, troszkę dla spokoju ducha rodzice mówią, no jak siedzisz tyle przy komputerze, to, to na pewno mógłbyś pójść na informatykę.
Tak.
A czy, czy czasami nie jest tak, że granie na komputerze a jakby nie ma wiele wspólnego z tym, kim faktycznie chcielibyśmy być i tak dalej, że, że jakby to niekoniecznie jest tak, że granie na komputerze predestynuje cię do, grania, do bycia informatykiem.
Mm, oczywiście, że nie. I, I tutaj strasznie, kurde, Andover, nie wiem, gdzie to jest. The Overlook, czekaj, bo to amerykańsko mi wygląda.
No. Ale to chyba nazwa własna. No mogłeś mieć wskazówkę, z jakiego to jest kraju, kolego.
Dosyć. No, żółte pasy.
Nie, nie, niekoniecznie.
<laughs> Nie, śmiałem się.
Podpowiem, tylko waluta była, nie wiem, czy widziałeś.
O, nie.
Spojrzyj jeszcze raz na tamto ogłoszenie.
Tutaj?
Mhm.
O,
To była cena.
tu są dolary. Okej.
Chyba to są dolary.
Andover. No tak wygląda jak dolar. Y, Wiesz co, i mm, zdecydowanie nie, nie zgodziłbym się z tym, co...
Możesz poszukać dalej.
Tak, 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 będę biegał. E, nie zgodziłbym się z... E, może w drugą stronę do tego Andover uderzę. Mm, Mój znajomy po prostu zadał pytanie takie, aby mi pomóc w danej chwili jak najszybciej, bo jakby zaczynał się nowy rok i ja musiałem jakby, przy, kurde, przystąpić do, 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 do edukacji.
Mhm. Możesz wjechać już. Mhm.
Mm, Co jakby mm, sprawiło, że byłem bardzo na niego zły, to to, że po roku a, studiowania dalej, a speed limit czterdzieści siedem, cztery, przepraszam, czterdzieści pięć, ale czego?
Pięć.
Mil?
No zapewne, skoro czterdzieści pięć to mil.
No chyba tak.
Mhm.
Um, ja byłem bardzo zły na niego, bo jakby po, tych, po tym krótkim czasie ja mm, strasznie to znienawidziłem. Bo i sama informatyka była ok, bo jakby to interesowało mnie, ale potem poszedłem na programowanie, no bo jednak gdzieś tam kiedyś chciałem zostać e, programistą gier komputerowych.
Rozumiem.
E, Tylko jak zobaczyłem, jak się ten kod tam, prawda, e, mieli na lewo i prawo, to, to nie, absolutnie nie.
Że to nie ma nic wspólnego z graniem i z rozrywką.
To odechciało mi się totalnie i spędziłem e, ten, ten rok edukacji na bieganiu po Londynie i robieniu zdjęć. I to było coś, co sprawiało mi mnóstwo, naprawdę.
Czyli fotografia.
Moontown, kurde, road.
Bo Moontown to brzmi jak absolutnie nazwa, która mogła być w Ameryce.
Eee, tak, nie, no to, to tak amerykańsko trochę mi wygląda.
No masz piętnaście sekund, więc radziłbym cokolwiek strzelać.
Dobra.
Tak, tak sugerowałbym.
Mm,
No rośnie kukurydza po lewej stronie, jeżeli to cokolwiek podpowie.
mhm.
dziewięć, No Idaho to jest górski raczej stan.
Dobra. Nie wiem, próbuję.
Indianapolis, popatrz, pod Indianapolis byłeś.
Okej, no ale trafiłem, że Ameryka, przynajmniej tyle.
No. No, dolar speed limit <coughs> mocno ułatwia, ale Ameryka jest duża.
Tak, tak.
No to co, przed tobą ostatnia mapa jeszcze, ale będziesz mógł się zaraz rozwinąć, więc ja na początek się teraz przemęczę, ale będziesz miał potem troszkę prościej, jak ja już będę grał, więc...
Mhm. Jakiś Tajwan chyba.
Mm, kto to wie.
Mm. No i, i, i biegałem po, po Londynie z aparatem i jakby tak, tak, tak.
Możesz się tu odzoomować jeszcze.
I jakby to y, było czymś bardzo interesującym dla mnie. Na przykład, y, bo strasznie zacząłem się interesować fotografią uliczną.
Mhm. Mhm.
E, Łapanie, wiesz, momentów, jak, jak ludzie się, nie wiem, przytulają, czy, czy spędzają mm, ten ułamek swojego dnia na takiej drobnej chwili. I ja wyłapywałem właśnie ten moment i te zdjęcia sprawiały, że jakby no nie wiem, chciałem to robić więcej i dalej i jakby przejść w tą stronę.
Mhm.
Totalnym niewypałem się okazała ta e, informatyka i poszedłem po dłuższej przerwie na grafikę i design.
Mhm.
I to było też bardzo fajne.
Mhm.
Tylko jakby po pewnym czasie zwróciłem uwagę, że uczę się wszystkiego jakby w kółko. Non-stop to samo, żadnych nowych rzeczy.
Mhm.
Kurczę, co to jakieś Chiny są?
Chiny, Japonia bym sugerował, nie? Może Korea? Nie znam do końca.
Cholera wie.
No wygląda to jak, jak japońskie znaki. Choć może sprawdzić po kierunku jazdy, bo...
Jak biega pies, to, to nie, <laughs> nie Chiny, przepraszam.
Wiesz co, nie, no mogą biegać.
Y,
W Japonii jeździ się po lewej stronie, jeżeli się nie mylę.
on tu jest po prawej.
No to może, może to być, wiesz, Wietnam równie dobrze, więc może zweryfikować jeszcze jakoś.
Prawostronny ruch. Kurde. No a Wietnam to chyba najlepszym tutaj strzałem by był.
Wiesz co, niekoniecznie. Wietnam ma często flagi swoje.
No właśnie.
Czasami są informacje turystyczne, więc to też możesz sprawdzić.
To mi na Tajwan, naprawdę.
Zobacz, może Tajwan to jest, to jest jak Chiny, więc oni się uznają za Chińczyków.
Tajwan jaki ma? Yy, dupy te... Rozumiem.
Oni się uznają za spadkobierców Chińczyków w dużej mierze, bo tam też wyemigrowały pierwsze władze ich.
Nie, tutaj absolutnie nic nie trafię.
Mhm.
A powiem ci, że mm, to jest niesamowity challenge faktycznie, bo żeby mm, złapać yy, tok.
A ten challenge mi się spodobało. Jakby ten polski challenge i jak, jak ja cały czas mówię i to jak ty, z tym akcentem zaciągnąłeś, jak chyba przypomniałeś sobie trochę o tej Wielkiej Brytanii, to...
Mm, no, odrobinkę. Ale ja zauważyłem, że nawet jak nagrywam, to nie mówię, y, zaczynam sam do siebie, zaczynam nagrywanie, tylko start recording.
to... Tak?
I, i tak klikam i potem na nagraniu też tak mówię i, i łapię się na tym.
Tak?
Y, Co nie zmienia faktu, że chciałem dokończyć myśl o tym, że bardzo ciężko jest mi w ogóle mówić y, składnie tutaj, bo naprawdę staram się tu skupić i jakby myśli przelewać.
To może zanim... No na tym polega dziesięć sekund, stary, więc raczej radzę wybierać cokolwiek.
Straszne, no dobra, kurde.
Azja jest z drugiej strony.
O, Jezu, nie, nie tutaj. Wiem, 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 wiem. Jejku, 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 jejku.
Tu masz Japonia cztery sekundy, klikaj cokolwiek. No, Tajwan. Pierwszy strzał był dobry.
Widzisz?
Widziałeś? Możemy się teraz zmienić miejscami, będzie nam troszkę prościej.
Kurczę. Czułem, czułem. Dobra.
Więc moi drodzy, jesteśmy już po zmianie miejsc. Alien miał dobry strzał z Tajwanem, niewątpliwie. Eee, no ale cóż, ale było inaczej. Teraz będziesz miał już troszkę prościej, bo teraz ja już będę w zasadzie grał, ty będziesz gadał i zaraz sobie zweryfikujemy.
Bardzo, bardzo fajnie.
Czy jeszcze next round? Ostatnia runda, mój drogi, proszę bardzo.
A, jeszcze jeden, no dobra.
No widzisz, zgałganiliśmy.
Wiesz co? Okej, czyli tu mamy górzyste tereny, troszeczkę pustynne.
Mm.
Y, Co ja chciałem powiedzieć jeszcze?
Mówiłeś o, mówiłeś o grafice, e, mówiłeś o, o tym wychwytywaniu.
Tak.
No a teraz moje pytanie brzmi tak, czy jakby
Mhm.
To presja jakby, nie wiem, trochę rodziny, takiego systemu, w którym gdzieś tam jesteśmy, mimo wszystko, chcąc nie chcąc, tego, że gdzieś tam tą edukację trzeba iść, e, sprawiła, że swoją pasję chciałeś połączyć z jakąś tam techniczną nauką? Czy to wynikało z tego, że faktycznie chciałeś pogłębić e, tą wiedzę na poziomie technicznym, może jakimś takim dokładniejszym? Czy to było też trochę tak, że chciałeś przedłużyć sobie młodość i jeszcze być na studiach?
Oj, zdecydowanie to ostatnie. Na pewno, na pewno chciałem przedłużyć młodość jak najdalej, bo jakby mój tryb życia e, w Anglii był bardzo prosty.
Mhm.
Siedzenie non-stop przed komputerem. Nie, żałuję bardzo, naprawdę dużo czasu straciłem na e, głupich rzeczach i jakby no niestety człowiek uczy się na błędach.
Mhm.
Samo to, że mm, przesiedziałem tyle mm, lat w U K i jakby no, nie ruszałem się nigdzie, tak, to, to było stricte moje lenistwo. A spowodowało, że
No to już masz podpowiedź, tak tylko powiem.
Chile. Okej.
To już, to już lepiej.
No dobra, ale jeszcze poszukam. Yy, zgubiłem troszeczkę wątek, ale chciałem powiedzieć, że tak, przedłużyć młodość.
Mówiłeś o, o tym przesiedzianym czasie w Chile.
<laughs> Tak, przesiedziałem Chile.
W Chile, przepraszam, w, w U K, w przesiedzianym czasie.
<laughs> Y, Tak, i jakby nie miałem na tyle jakiejś takiej chęci nawet y, pogłębiania wiedzy w jakiejkolwiek dziedzinie, że wiesz, no spowodowało to, że, że, że no teraz mam braki, ale mm, to też jakby zostało, mm, prawda, to co ty zapytałeś, czy, czy to było, y, czy to była presja też ze strony, wiesz, rodziny.
Mhm. Przedłużenie młodości. Mhm. No właśnie.
Czy była presja? No chyba tak, no bo jakby kończysz edukację w Polsce, jedziesz do U K po to, żeby się dalej uczyć, tak? A jeśli, jeśli nie, nie możesz sobie znaleźć czegoś, jeśli nie wiesz, co chcesz w życiu robić, dobra, jeśli y, nie wiesz, co chcesz w życiu robić, gdzie te Chile są?
Mhm. trzydzieści sekund. A zejdź na mapę. Taki wąż.
A, weźmiemy gdzieś tutaj. A może, czekaj,
No było coś z Santiago, wiesz? Tak mogę podpowiedzieć, bo, bo Santiago dwadzieścia sześć.
tak?
Santiago to jest stolica Chile. Była po środku.
W środku nie... A, tutaj, no nie, nie widziałem, dobra.
Spróbuj, może to jest jakiś strzał.
No, bliziutko.
Widziałeś? piętnaście mil.
Ładnie, ładnie. No to już, to już jest, już jest przyzwoicie.
<laughs> Więc tym razem sporo pomogłem. Chyba domofon zadzwonił.
Tak.
Nie wiem, czy tam koledzy coś otworzył, czy nie. No teraz możesz ładnie kom- kom- komentować.
Yy, I co do, co, co, co do tej presji.
Tylko jeszcze możesz podsumować wynik dziesięć tysięcy łącznie.
Okej, okej.
Tutaj byłeś najbliżej, byłeś w tym Chile. Australia odstrzelona, India, no to było bardzo trudne.
Mm. Nie, no to było.
Tajwan, no i U S A byłeś w miarę, w miarę przyjemnie, akurat blisko.
Mm.
Kontynuuj. O presji, bo rozmawialiśmy troszkę o presji edukacyjnej, więc, więc, możemy, więc możemy kontynuować.
Tak.
Ja pójdę na takich samych zasadach jak ty, albo nawet sobie może troszkę utrudnię, bo ja sobie zejdę na limit dwóch minut.
Dobra.
Co ty na to?
Okej.
I zobaczymy, żeby ten wywiad nam troszeczkę u, e, usystematyzować, jeżeli chodzi o czas.
Dobra, ja teraz y, zacznę normalnie jak człowiek, jak człowiek mówić.
Proszę, skupiaj się już teraz, ale na tym polegała cała trudność, stary, żebyś nie miał tak łatwo, nie?
Mhm.
Więc...
Więc y, no i, i skończyłem na tym, że czułem się w bardzo niekomfortowej sytuacji, nie mogąc jakby określić samego siebie.
Mhm.
I, i, i to było bardzo deprymujące, co no, prowadziło jakby do też mojego złego samopoczucia. No ale wybrałem, mam wrażenie, mm, mój, moją taką ścieżkę edukacyjną Nie do końca zgodnie z samym sobą.
Czyli mm, z czego to wynikało, ten wybór?
Wynikało to po pierwsze z tego, że do końca nie wiedziałem, co chcę w życiu robić, a, a po drugie z takiej presji, że no muszę dalej tą kontynuować edukację, ale, ale, no ale co?
Mhm. No dobra, no a gdybyś mógł, nie wiem, mm, czy chciałbyś to, tak właśnie, czy chciałbyś to takie słynne pytanie if I could turn back time, jak ta piosenka?
Cofnąć się w czasie? Wiesz co, no, jestem tu, gdzie jestem i chyba nie wpłynęło to jakoś źle na moje życie, bo jestem bardzo z niego zadowolony. A co, jaki aspekt obecnie w moim życiu e, powoduje, co, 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 co faktycznie sprawiłoby, że chciałbym się cofnąć w czasie, to może braki wiedzy.
Wiedzy? Ale to, że jakby więcej czasu nadrobić na tej edukacji, czy, czy więcej poznawać?
Tak.
Bo to jest moje pytanie, czy, czy właśnie edukacja to jest poznawanie, uczenie się, czy eduk...
Y, nie. Y, z, z, z samego siebie. Jakaś taka chęć poznawania świata, poznawania no, wszystkiego dookoła, co, co wiesz, y, co, co, co mnie otacza, chociażby, nie wiem, czytanie o, o historii takiej, śmakiej. Jedyne, co, co z historii tak naprawdę mm, interesowałem się, to w czasach gimnazjum, kiedy mieliśmy y, na przykład mitologię grecką. To było bardzo interesujące dla mnie.
Próbowałem wstrzelić się w Meksyk, się wstrzeliłem, akurat nie było źle, ale byłem na półwyspie, to jest półwysep Baja, ale nigdy bym jeszcze, ja strzeliłem gdzieś tutaj, więc tak tylko, tylko wrócę.
I okej.
Historia, tak? To, to było coś, co, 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 co jeszcze cię gdzieś tam interesowało poza?
Bardzo. Tylko widzisz, potem jakoś tak ta, ta, te- to, to zainteresowanie przycichło we mnie i, i nie wiem, żałuję, żałuję po prostu, że nie miałem jakiegoś takiego samozaparcia, takiej chęci w sobie poznawania różnych rzeczy. I, i- no i, i tylko dlatego bym się cofnął w czasie. A tak nic bym nie zmienił, myślę. A czy, bo, bo generalnie mam wrażenie, że dochodzimy do momentu, em, gdzie padnie pytanie, czy edukacja jest ważna.
Nie, zupełnie. Nie, nie, w ogóle nie chcę, nie chcę takiego pytania zadać.
A, okej, okej, okej.
Myślałem, czy takie pytanie zadawać, wiesz?
A czy mogę odpowiedzieć? Ja uważam, że tak.
Że jest ważna według ciebie?
Jest ważna, tak. Tak, tak, tak. Zdecydowanie tak. Um,
Możesz powiedzieć dlaczego? Bo jakby właśnie edukacja czy nauka, czy jakby trochę, bo jakby ja jestem w stanie się zgodzić z wątkiem, że, że każdy pewnie mądry powie, o, bo edukacja to może być głupia, a nauka to, to jest przydatna.
mhm, okej,
Oczywiście, ale też nie każdy z nas ma w danym momencie, wiesz, tyle głowy, tyle samozaparcia, żeby się samemu uczyć i ta presja edukacyjna na swój sposób jest przydatna.
to prawda.
Więc tutaj moje pytanie, czy właśnie jeżeli, jeżeli podrzuciłeś już to pytanie, czy edukacja jest ważna, no to...
To powiem ci, że y, moim zdaniem tak, dlatego że n- nawet jak jest męcząca, czy, czy generalnie jakby nie taka, jakby powiedzieć to. Mm, dobra, mo- może skrócając, skrócając myśl, ym, jakby ona uczy myśleć.
Hmm?
Moim zdaniem, naprawdę. I, i jakby <clears throat> zauważam y, to u chociażby naszych widzów, którzy są jeszcze y, młodzi, są w trakcie tej edukacji. No i czasami, no wiesz, jak, jak nawet rozmawiamy, mm, czy to w komentarzach, czy nawet na prywatnych wiadomościach, no to te braki naprawdę czuć.
Mhm.
Więc jakby no, szkoła gdzieś tam faktycznie kreuje twój umysł. Wiadomo, że robi z ciebie kwadracik, kiedy powiedzmy chcesz być kółeczkiem, chmurką albo czymś innym.
O, nie, nie każda szkoła, nie każda edukacja.
A, ale tak, ale no jakby moim zdaniem pomaga na pewno w, w rozwoju.
O, tym razem myślałem, że jestem nad morzem, więc strzeliłem jakiś tutaj park w Maine, a znajdowałem się nad kanadyjskimi jeziorami, więc jest nieduża szansa, jest spora szansa, że zaraz będziesz miał lepszy wynik ode mnie, więc wcale nie jest to takie powiedziane, że zaraz mnie rozwalisz.
Okej. Zobaczymy, zobaczymy. Chyba że się wstrzelisz. Uuu.
A pomimo tego, że i tak cię widzisz, oszukiwałem i próbowałem cię zagadywać przez cały czas, to i tak widzisz, mogę się zaraz wywrócić na mojej, na mojej e, niecnej intrydze, ale coś, coś myślę, że znajdziemy zaraz, bo to jest chyba taj...
Mhm. Mm. No mam nadzieję, że się wywrócisz, bo... Ja- O.
E, z Wietnam Północny, mój drogi.
Bo jakby ja e, swoją e, tutaj wypowiedź, którą próbowałem składać, e, no, wyszło mi słabo.
Czy Wietnam? Mhm.
<laughs> Bardzo nawet bym powiedział, ale to jest.
<laughs> Wiesz, ja mam, to mam ten plus, że ja zadaję pytania, więc...
Tak, tak, to jest niesamowite, naprawdę. I jak em, komfortowo się czuje osoba siedząca tutaj. I, i, ej, serio, bo klikanie, zabierać, to jest niesamowite, że człowiek nie jest w stanie podzielić aż tak uwagi.
Aha, widzisz, a tylko zmiana fotela, <laughs> widzisz, stary, no.
Fotokopii, to jest Ameryka pewnie.
Na pewno, Printing House.
<laughs>
<laughs> Printing House to jak Gutenberg, to na pewno Niemcy.
Printing house, o.
E, tak, jak Printing Press. E, wiesz co, jestem w jakimś kurorcie turystycznym, jeśli się nie mylę, w Wietnamie, ale do końca nie jestem w stanie jeszcze stwierdzić jak i staram się znaleźć jakąkolwiek informację turystyczną.
Mhm.
To często pomaga. E,
Ale zobacz, czy Wietnam ma y, takie. Y, tak, tak, tak.
Czcionkę? Wiesz co, to jest w ogóle czcionka gdzieś tam z tego Indochin, więc to akurat to i tak bym strzał w tamtą stronę, ale wydaje mi się, że tam widziałem flagę Wietnamu.
Mhm.
Mogę się walnąć z Tajlandią, więc y, mogę, mogę się zaraz wywrócić na tym, ale gdzieś tam wierzę, że chyba to był jednak Wietnam.
Mhm.
Nie jestem w stu procentach pewien. E, wydaje mi się, że jesteśmy w Wietnamie. Mam trzydzieści sześć sekund. Phone shop. No to mi dużo już nie podpowie.
Mm.
To jest chyba Wietnam. Kampot Province, Angkor City. Nie, to jesteśmy w Tajlandii.
A widzisz.
No to dobrze, że się szczaiłem. Albo gdzieś tutaj w moim Myanmarze.
dwadzieścia sekund.
Ach, kurczę. No dobra. Spróbujmy. Mogę być ostrzelony. Jednak ta...
No, Kambodża.
Kambodża jednak.
O, nie, nie spodziewałbym się, naprawdę.
No dobra, no i tak nie byłem bardzo daleko, trzy tysiące siedemset punktów, więc, więc i tak całkiem, całkiem, całkiem sensownie, jeżeli o to chodzi, więc, więc tutaj dobry strzał.
No nie. Mhm. W porządku.
No a teraz, teraz jesteś już po edukacji, jesteś w trakcie edukacji, jak to u Ciebie wygląda w tym?
Ja jestem po.
Po, czyli ma, ale masz zakończoną pełną edukację, jak to, jak to wygląda?
Tak. Mam y, Skończony college, czyli tu jest coś takiego jak technikum.
Technikum, tak? College jest techniczny.
Tak. Technikum informatyczne mam skończone, a dalej postanowiłem e, edukację jakby zakończyć.
Ale to jakby, mm, zost- jakby w Polsce jest też ten system licencjatu, który, który gdzieś tam po tych trzech latach zostaje ci ten takie mm, wyższe.
Tak, ja, ja, ja go chciałem robić, ja poszedłem właśnie na grafikę i design, tylko no podwinęła mi się trochę noga, e, jeśli chodzi o terminy i no i nie wyszło.
Mhm. Aha, i nie domykasz go w końcu, ale nie chcesz, nie chcesz przenosić się jeszcze i kończyć?
No nie, nie domykam. Nie, bo tak jak mówię, w pewnym momencie miałem wrażenie, że ciągle robię to samo i uczę się tych samych rzeczy, wałkuję non-stop i jakby nie idę dalej.
Mhm. Mhm.
Widzisz, tutaj na YouTubie jestem jakby dla siebie szefem, jestem dla siebie wszystkim, czym chcę i, i, i to ja decyduję, czy idę dalej, czy nie. Ja decyduję, czy, czy jakby się rozwijam, czy nie.
No to pozwól, zadam ci to pytanie.
Um, mhm.
No to schemat szkolny bolał cię? Wgniatał cię tak bardzo? Z tą taką duszą, o której wspominałeś, o tej fotografii, o tym takim wychwytywaniu chwili, no to rozumiem, że jesteś jednak wrażliwą jednostką.
Wydaje mi się,
E, stąd też, stąd też moje pytanie właśnie brzmi, czy, e, czy, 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 czy ten schemat tak bardzo cię bolał i cisnął?
wiesz co, wydaje mi się, że tak, bo jakby on mnie ograniczał, to było dzień w dzień robienie tego samego i, i przychodzenie na tą samą godzinę i czasami było tak, że przychodzimy i nauczyciela nie ma i, i wiesz, no, byliśmy strasznie zależni od takich przypadków czasami, co w, no, jakby no, nie jest fajne.
Mhm. Mhm.
Nikomu raczej by się nie chciało, wiesz, w taki sposób działać.
Nie no, zdecydowanie.
Um, no i nie wiem, ja po prostu jakby wolę nawet nie mieć w życiu dobrze, ale zarobić sobie na chleb czymś, co naprawdę lubię robić, niż mieć super pracę i być nieszczęśliwym.
Mhm. Próbowałem Finlandię. Tak, przepraszam, że przerwę, ale nie wstrzeliłem się, byłem w północnej Finlandii, a strzeliłem na południowo akurat.
Mhm.
Ale i tak całkiem przyzwoity wynik. Słuchaj, będziemy musieli się powoli zwijać do końca, bo jest właśnie ostatni już, ostatnia mapka przed nami.
No, czy tam była jakaś zwierzyna w ogóle w tym? Nie, nie, dobra, dobra.
Nie, to akurat był krzak. Nie, nie, nie wkręcaj mnie, bo widzisz, ja już, ja już tutaj siedzę.
Okej, okej. <laughs>
E, o, kilometry na godzinę to też już troszkę podpowiada.
Dobra, prawostronny ruch.
Prawostronny ruch, kilometry na godzinę.
Podpowiem. Nie wiem, dlaczego ci podpowiadam, zamiast tutaj przeszkadzać, wręcz przeciwnie.
Nie, no bo wiesz, jesteś akurat dobry, bo ja ci też troszeczkę pomagałem, więc cieszę się, cieszę się za tę podpowiedź.
Mm, no tak, to prawda.
E, no dobrze, no to, to jeszcze musiałbym zadać to pytanie. To czy w takim razie mm, spróbowałbyś kiedyś wrócić? Myślisz, że będziesz jeszcze kiedyś w życiu potrzebował? Czy sądzisz, że gdzieś tam ten schemat, który sobie zbudowałeś obecnie, jakiś sposób myślenia już w tym momencie e, raczej zapewnił ci to życie?
Nie.
Nie masz takiego poczucia, że kurczę, a kiedyś, gdyby mi się przydało?
Wiesz co? A czy, czy mi się przyda? Mm, Nie wiem, to jest, może nie tak. Fajnie by było mieć ten papierek. Nie, nie oszukujmy się, naprawdę bardzo fajnie. Dla samego siebie chociażby.
Mhm.
Ale myślę, że na chwilę obecną, jakbym chciał zostać tym grafikiem, to bym mógł po prostu odpalić Photoshopa, ogłosić się na Gumtree i, i po prostu pracować bezpośrednio z klientem. Te, tak, tego mi, tego mi najbardziej brakowało.
Czyli myślę, że doświadczenie tutaj, tak? Byłoby kluczowe.
Nie y, wiedzy mm, takiej teoretycznej, tylko właśnie praktycznej.
Mhm. I tego, ale tego w żaden sposób myślę, że nie idzie zdobyć w ramach edukacji?
Nie, da się, da się, tylko jakby y, do tego dążysz, y, s- może nie tak, to zajmuje bardzo długi czas, zanim faktycznie ktoś ci powierzy klienta, szkoła zanim ci da po prostu kogoś, z kim będziesz fizycznie pracował. I znaczy fizycznie w sensie y, chociażby na papierze, czy, czy tam twarzą w twarz, o to mi chodziło, źle to ująłem, ale mm, nie zmienia to faktu, że po prostu zbyt długo trzeba czekać na to.
Mhm. Kanada jednak, Montreal.
Mm.
Zaryzykowałem, przepraszam, Quebec.
Mhm.
Zaryzykowałem, że jednak jestem we Francji, a wstrzeliłem się, był G M C samochód, który sugerowałby mi północną Amerykę, ale strzeliłem jednak w, w, strzeliłem jednak we Francję.
A, rozumiem.
Czyli nie wiem, czy można jakoś, myślisz, skwitować naszą rozmowę, czy, czy jest jakiś wniosek, który, który byś gdzieś nasuwał, czyli jakby edukacja dla konkretnych jednostek, edukacja zgniatająca jednak tą kreatywność i wrażliwość, czy edukacja, tak jak zwróciłeś uwagę wcześniej, że jednak potrzebna i ucząca myśleć? Czy jest jakiś jeden wspólny mianownik?
Wiesz co, powiem ci tak. Ta na pewno początkowa, myślę, do gimnazjum, która jest faktycznie przymusowa, jest bardzo, y, nawet później jest chyba przymusowa, prawda?
Mhm. Nie no, do osiemnastego roku życia jest w Polsce obowiązek edukacyjny.
A. I, I moim zdaniem to jest super. To jest naprawdę bardzo fajne.
Mhm.
A potem niech każdy robi to, co kocha.
Mhm.
Serio.
A jeżeli ktoś nie znajdzie tego, czego kocha?
Niech szuka dalej. Nie, nie ma takiej opcji, żeby nie znalazł. Nie, nie będzie szukał całego życia.
Z tym pozytywnym wnioskiem zostawimy Was, moi drodzy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję również Alienowi. Mam nadzieję, że Ci się podobało.
Dziękuję. Bardzo.
Mam nadzieję, że Wam się również podobało.
Było mi ciężko mówić, ale koniec końców, koniec końców.
Zostawcie. Na tym polega cała trudność. Na tym polega cała trudność, słuchaj.
Hmm.
E, więc, no to co? Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, GeoGuessr z naszymi wywiadami. Trzymajcie się ciepło.
Dzięki.
Pa, pa.
Cześć, cześć.